Witam was, to ja dzisiaj wam pokażę, jak zrobić latającą maszynę w Minecrafcie i dobra. Um, a pobrałem sobie pewnego tego moda, który widzicie tutaj, czekajcie, tutaj się po pokazuje się w tym dolnym rogu tam, no prawym, kroki, na przykład, nie wiem, um, tak, osadnik może, nie wiem, na przykład tutaj jest osadnik, jakieś tutaj osadniki, dobra, ale nieważne. Już wam mogę pokazać, tylko zrobię tutaj set block, slime block, w tym miejscu będzie. Dobra, teraz trzeba zrobić tak, tak, tak. <laughs> Czekajcie, dlaczego się to ja muszę to zrobić, bo ja to robię chyba drugi raz, tak? Tak, drugi raz ja to robię w życiu, więc nie dziwcie się, że mi może coś nie wyjść, ale drugi raz to robię. Dobra, teraz tak. Teraz dwa, trzy. Mhm. Dobra, i teraz się będzie ruszać. To musi być tak. Hmm. Hmm. Ha. Hmm. A, jeszcze się pomyliłam, bo oczywiście tutaj muszę to jeszcze zrobić tak. Nie. O co? Ja, no nie no. Wiem, bo widzę, że ja to robię drugi raz w życiu, więc wiecie chyba, o co mi chodzi. Że to miałam zrobić inaczej. Tak? Ale to leci cały czas tylko w jedną stronę. To czyli musi być tak, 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 tak.
O, widzicie? Lata. Dobra. Teraz muszę... Ja nic nie robię. Ej, ale to zaczęło mi samo jechać? Wow. No ja nie wiedziałem, ale widzowie, naprawdę to jest coś... Um. Chwila, jest lag serwera. Przepraszam, zbyt wielki render distance. O, dobra. Mhm. No to może mu jeszcze dorobimy skrzydło. Nie wiem, coś takiego mu dorobimy. Tak, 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 tak. Tak. Mm, tak i tak. Czy to wyjdzie, widzowie? Nie wiem. Hmm. Mm. Dobra, sprawdzamy. Ej, ej! Ej, nie! Aha. Wszystko mi się rozpadło. Czyli jednak wtedy dobrze myślałam. Ale no, oczywiście musiałam zepsuć. Dobra, tak. Tak. I tak. Dobrze, wyszło. Mam nadzieję. Tak. I jeszcze tak. Tak. Mhm. Ale śmiesznie to wygląda. A możemy też, widzowie, zrobić takie tutaj do siedzenia na przykład. Ty or... Gdzie są te tory? Um, tu. I teraz jeszcze wagonik <clears throat> był tu. Musi być tak, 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 tak. Nie! Tak się tego nie robi. Tak, przecież to się zepsuje, no. Ależ, ależ. Trzeba na komendach give to the, the bookstick jest tak, a tak.
Tak? I zaraz to tak, to tak, tak, tak. Ej! Czy ja zrobiłem ten błąd? Czy ja zrobiłem ten błąd? Od nowa. Dobra, widzowie, widzimy się, kiedy skończę już tutaj trochę budować. Dobra. Teraz chyba powinno to wyjść, ale też nie jestem pewien. Bo wiecie, ja to robię drugi raz w życiu. No właśnie. Miałem coś niby do powiedzenia. Wiecie, nie zrobimy takiego do siedzenia, tylko zrobimy coś innego, nie do siedzenia takim. Może. Dobra. Coś takiego wystarczy, że budujecie. Tak. I to. Dobra, jest. Dziękuję wam, widzowie, za oglądanie. Ej, ale chwileczkę, to nie wszystko. Jeszcze wam pokażę tylko małą rzecz. Tylko to musi najpierw przestać się ruszać. Bo skoro macie coś takiego, możecie zrobić tak, tak, blok szlamu. Dacie wtedy to tutaj, wam wtedy to nie spadnie. I teraz to zrobię tak, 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 tak. Nie. No, nie, no cały czas ja coś tutaj, tutaj muszę zepsuć. Czy to miało być tak? Czyli i tak. Jeśli teraz mi to nie wyjdzie, to ja chyba wybuchnę, naprawdę. Cóż, ale poza tym drugi raz w życiu ja to robię. No nie! Co? Dobra, widzowie, mamy taką maszynkę tutaj. Możemy sobie siedzieć i możemy też to zatrzymać niszczeniem tego.
Ja już się uczę, żeby nie było niszczenia tego i... Dobra, ale pierw sobie tak trzeba zrobić. Tak. I dobra. Leci, ale to muszę zepsuć znowu. Bo wagonik to tak. Tak. Mm, hmm, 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 hmm. Lo, lo, lo. Dobra, będzie taka jeżdżąca maszyna. Aha, aha, aha. Dobra, widzowie. Ej, ej! Pa, widzowie. Ej, czekajcie. Ale musi być. Dobra. Pa, widzowie.